Hej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy trochę więcej oceniania, bo dzisiaj oceniamy nie tylko małpkę, ale wszystkie piąte tiery. Jak dobrze wiecie, są małpki, które są dobre, są małpki, które są słabe, a są małpki, które mają jeden świetny piąty tier, a jeden beznadziejny. Na przykład. Dlatego dzisiaj będziemy oceniać piąte tiery. Jak coś, Discord w opisie, jeżeli chcecie ze mną zagrać lub z całą ekipą. No i zapraszam również do subskrybowania kanału. Lecimy. Pierwszy, o, pierwszy od razu, pierwszy, pierwszy, pierwszy tier z Dart Małpki, czyli ulepszony Ultra Juggernaut. Ultra Juggernaut. Hmm. Ja oficjalnie, personalnie lubię ten, lubię ten, lubię ten tier, naprawdę, bo jest dość tani, fajnie. B tier, nie jest wcale jakiś O P. Lubię ten tier, ale szczerze, często bym jakoś nie używał. E, statek. Statek i samoloty. Bardzo fajny tier, wzmacnia wieżę, dużo bije. Jak dla mnie A tier. Jest ok. Ten tier jest ok, cena do jakości całkiem, całkiem w porządku. Super glue. Hmm. Spowalnianie Moabów. Ja jestem fanem chyba trochę bardziej innych ścieżek niż tej. Ale jednak ta jest dość mocna, jak dla mnie B tier. Lecę trochę szybciej niż z wieżami i z bohaterami, no bo tutaj jednak nie ma co opisywać, nie? Lecimy z następnym. Helikopter, lubię tego snajpera, on jest, on jest naprawdę mocny, wbrew pozorom on jest serio mocny. Dawanie kasy, przesuwanie wieżyczek, całkiem fajnie. Myślę, że myślę, że dzisiaj będzie bardzo dużo tierów, które są w B-tierze. M A D. To jest jak dla mnie totalnie S albo A. I z racji, że kosztuje tak dużo, A tier, ale wezmę go jakby wyżej, nie? Niż flagshipa. Nie będzie to idealnie ułożone, bo to bym musiał myśleć tutaj trzy godziny, a jednak nie będziemy, nie będziemy tutaj tyle siedzieć nad tym. Ray of Doom. C tier. I powiem wam, że strasznie lubię ten tier, ale mimo wszystko na początku chciałem go pierwszego y, ulepszyć, ale ostatecznie wziąłem pierwszego Mada. No jednak nie idziesz w tą ścieżkę, no jednak nie przydaje się aż tak, są lepsze alternatywy niż, niż to. Bomb Blitz to jest strasznie dobry tier. Dobry damage. Jeżeli chcecie coś pod grupy balonów, macie coś pod grupy balonów. Jeżeli chcecie przetrwać rozgrywkę przed ogromnym rushem, jesteście w stanie przeżyć rozgrywkę. I nawet zastanawiam się, czy to nie jest S tier. I nie, A tier. Nie jest aż tak potężny, ale jest strasznie, strasznie mocny. I Moab Eliminator i to już leci do S tier. Bardzo szybko ładujący się skill, o ile nie lubię skilli, to jest naprawdę potężny, ależ to potężny tier. Eee, I bomba, bomba samolotu. Ktoś tam raz w komentarzu powiedział, że powinienem, że on by zamienił Ace'a z Dartlingane, z Dartlinganem. Jeżeli chodziło mu o Ace'a, to na pewno nie o ten tier, bo ten tier No skill to raz, no, używanie skilli to zawsze trzeba myśleć o tym, mi się czasami nie chce, ale jak, jak coś to naprawdę mocny skill. Jeżeli was, ma, ma was uratować, to całkiem mocny skill, ale i tak do C tieru. Nie uważam, żeby był jakiś niezbędny. True Sun God. No mocna wieża, no zbudujecie tą mroczną świątynię, to już w ogóle, no S tier, no ciężko to ocenić, no bo jednak jest to najpotężniejsza małpka z wszystkich, najpotężniejszy piąty tier bez, no bez jakiegokolwiek zastanowienia, tak? Dosłownie poświęcacie inne małpki, żeby to było overpowered, no i na tym to polega, że nic wam więcej nie będzie biło, więc dajmy to do S tieru. Zarabianko. Zarabianko, lubię zarabianko, ale jest to statek pod zarabianko, woda pod zarabianko i nie jest to aż tak dużo zarabianko, ale w sumie jak weźmiesz bardzo dużo statków, to jest to zarabianko. Zastanawiam się nad B. Wydaje mi się, że B to jest taki, no w porządku. Nie jest to niezbędne, nie jest to jakieś niesamowite. I podchodzimy do tieru i sorry, jak ktoś mi powie, że gdzie ty go dajesz. Możecie, możecie tak napisać, bo jak dla mnie, sorry, ale nie lubię. Wiem, że wam zaoszczędza miejsce na farmy i to jest naprawdę wygodne, ale jakoś tak nie przepadam, nie przepadam za tym tierem. Sorka. Tak zone. S tier. S tier. Dobre ułożenie. To jest jeden z najlepszych tierów na sam start. Czyści wam balony jak chcecie. Jeżeli chodzi o cena do jakości. Ostatnio dostał nerfa, no bo był trochę zbyt mocny, ale dalej jest mocny, dalej go daję do S tieru. Gluestorm. Spowalnianie. I tutaj nie patrząc na skilla, to ta małpka jest całkiem spoko. Ale na przykład jak dla mnie trzeci tier jest wystarczający, czwarty tier jest ok. Wydaje mi się, że obok Glugunnera sobie stanie. Dwa Glugunnery staną obok siebie. Fan Club. Strasznie nie lubię skilla. Dosłownie dostajecie parę plazma małpek. Jest mocny, ale bardzo drogi. No nie, no jak coś to kupujecie Juggernauta albo tego z kuszą. No sorry, ale D tier. Nie, to jest jedyne po co to buduję, to do, do Paragonu, który jest naprawdę fajny, ale tak to to, tak to, to mech. I pułapka. Pułapka S tier. Strasznie, strasznie dobry tier. Wsysa wam to, co chcecie. Naprawdę mocne moaby, wszystko, balony i dostajecie za to kasę. A ja lubię kasę. I kasa jest super. I dobry damage. I fajny. I, i spoko. Permacharge. Mm, no takie, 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 takie B tier. Dobre, ale uważam, że są lepsze tiery. Tak jak właśnie tier, który wam cały czas strzela rakietami. I tak szczerze, chyba nawet S tier. Bardzo mocny tier, strzela wam od razu, jak dosłownie Moab wylatuje z respa, strzela wam rakietą, strzela rakietami ogólnie. No, mocny tier, tak. Zastanawiałem się nad A tierem, ale I nie wiem. I dalej nie wiem. Patrzę na tego Bomblitza Mada. Dajmy na to, że to jest taka... To jest taki dolny, dolny S tier. To jest tak między tym a tym. Taki dolny, taki serio dolny S tier. Eee, Cripple Moab. O ja cię kręcę. Wstrzymywanie Moabów. A tier. Niech będzie A tier. Sentry Champion. Mm, nic, nic niesamowitego. Kiedyś się nazywało Sentry Paragon, ale żeby nie było nieporozumień, zmienili temu nazwę. Megalodon. I to jest coś, ktoś tam napisał w komentarzu pod pierwszą tier listą, do której oczywiście zapraszam, gdzie ocenialiśmy tylko małpki, że Beast Handler jest, że powinien być w S tierze. I zgadzam się, jeżeli chodzi o, o ten, o ten tier. Uważam, że ten tier jest naprawdę mocny. Ten Megalodon rozszarpuje naprawdę. Problem, rozszarpuje te Moaby, no po prostu jest przepotężny. Problem jest taki, że jest strasznie drogi. Jest strasznie drogi i po prostu często będą lepsze alternatywy, tak jak na przykład True Sun God albo chociażby Pułapka. Dlatego wydaje mi się, że taki środek S tieru, no dobra, niech będzie no S tier, tak? S tier to S tier, to najwyższa możliwa półka, ale jednak popatrzcie na to jako ta niższa, nie? Jako ta niższa mimo wszystko. Moab Domination. Bardzo dobry tier. Od razu go wrzucam. O, tutaj zniknął. A tier. A tier, cofanie balonów, cofanie Moabów, przepraszam. Dobry damage i zastanawiam się nawet, na, czy nie dać go do S tieru, ale zostawię go w A tierze. The Blue Solver. Spoko damage. Niedoceniana bardzo ścieżka. Nie zostawiałbym go do niższych, tylko wstawiłbym go obok pozostałych Glue Gunnerów. Po prostu. Przeważnie no, jest jakiś inny sposób na, na damage, więc dałem go tutaj po prostu. Inferno Ring. S tier totalnie. Kiedyś nie doceniałem tego, tej, tej ścieżki, ale jak zobaczyłem, że z wszystkich wież to postawiłem jako jedną z ostatnich i miał najwięcej przebić. Strzela taką ognistą kulą po mapie, co zadaje masywne obrażenia. Dookoła siebie robi naprawdę spory damage i robi na pewno więcej niż de, de, ten Tack Zone, ale problem jest taki, że jest po prostu droższy, dlatego Tack Zone jest też w S tierze, no bo Tack Zone tam kosztuje z dwadzieścia parę tysięcy, a Inferno Ring chyba pięćdziesiąt parę tysięcy, więc jest to jednak różnica. Superstorm. Drogi tier, mocny tier, B tier. Commander. Średnio lubię, fajne, fajne helikopterki, B tier tak czy inaczej. Super Minesy. S tier mimo wszystko, bo strasznie drogi, strasznie drogi tier, ale Jeżeli chcecie się jeżeli chcecie się dobrze wyfarmić, wyfarmicie się dobrze, stawiacie Super Mines, sprzedajecie wszystkie farmy, stawiacie Super Mines za sto osiemdziesiąt tysięcy i macie spokój, możecie sobie iść, nie wiem, zrobić kanapki i, i to wam zniszczy wszystko, no nie oszukujmy się. E, piły. Piły to jest rzecz, która była strasznie mocna w takich Bloons T D Battles, bo każdy je stawiał na początku i to naprawdę było warte. Było warte naprawdę tych paru, paru stówek, bo to tam kosztowało z siedem stów, żeby faktycznie postawić taki trzeci, trzeci tier. Skill też fajnie czyścił, ale jednak jesteśmy w szóstce, gdzie to gra wysyła na nas falę i przeważnie to się po prostu, no sorry, ale nie przyda. C tier i tyle. Monkey, no i to jest farma. Nie lubię korzystać z tego banku, ale wiem, że jest dobry i dlatego tak czy inaczej go wstawię do A tier. A tieru. O, i witam najlepszą Ice Monkey, najlepszy tier do Ice, Ice Monkey i wstawiam go do A tieru. E, mocny na moaby, fajnie zamraża, nie musi, nie musi bić w kręgu, tylko ma to swoje działo, to jest świetne, więc jak najbardziej G. E, Banana Central. No co mam powiedzieć, no zarabianko i to dobre zarabianko, więc jak nic idzie tam. I tutaj wam powiem, S tier jak nic, to jest tak dobry tier, to jest tak dobry tier i możecie go nie doceniać, ale jest strasznie dobry. Sam trzeci tier, nie, przepraszam, czwarty tier, który już właśnie ma te trzy, e, te trzy mortary, jest naprawdę świetny, strasznie szybko atakuje, no e, bardzo mocne, mega hiper mocne, naprawdę. Dlatego S tier e, zostaje i obok niego będzie Prince of Darkness, e, czyli kolejny świetny S tier, e, ponieważ, no, przepraszam bardzo, no piąty tier, który trochę tam kosztuje, zabijanie balonów i później on wysyła te balony, które zadają naprawdę mocny damage, więc całkiem spoko. Ultra Boost. Przydatny do Paragonu i przydatny do wzmacniania, nie wiem, farm. Bardzo nie lubię, bo drogi. Zastanawiam się nad B albo C. Dobra, niech będzie B, bo jeszcze mi ktoś powie, że o, co ty robisz? Ale w sumie nie lubię skilli, a to moja tier lista, więc będzie C. Sorry. Sorry, jakieś tak to nie przepadam. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. I mamy Arcymaga. Siemanko. Siemanko. Chcecie, chcecie coś na moaby? Spoko. Chcecie coś na balony? Spoko. Chcecie jakąś mega dobrą wieżę? Spoko. Macie Archmage'a. No po prostu naprawdę piękny, piękny piąty tier. I mamy Carpet of Spikes, czyli cały czas rozrzuca spajki i to jest wkurzające na ekranie. Ale naprawdę oceniamy tutaj moc e, tierów, więc jak dla mnie A tier całkiem git.
No i mamy. To już chyba nie muszę mówić. sto procent? O sto procent wzmacnianie wszystkich małpek na mapie? Na całej mapie i skill, który odnawia się, powtarzam, odnawia się dosłownie chwilę po użytku. Po waszym, dosłownie użyliście tego tieru i już macie kolej, już macie kolejnego skilla. To jest must have poza lyczem. To jest po prostu coś, czego potrzebujecie w tej grze. To jest coś, czego potrzebujecie w tej grze. Apache Prime. Lubiłem czwarty tier tego, jak w Bloons T D Battles, ale tutaj, no nie wiem, nie wiem. Są lepsze alter-, alternatywy, jak dla mnie B tier tutaj sobie stanie obok tych trzech samolocików. O, i Bloon Master Alchemist. Fajny pi-, piąty tier. No, zamienia w czerwone balony, daje wam zarobić. E, całkiem mocne, ale nie jest aż tak O P jak myślicie. Nie myślicie, że to jest jakieś, że zamienia też bady i wszystko i że w ogóle sam se zostanie i wygra mecz. Nie, ale jest naprawdę potężny. Więc, e, to w połączeniu z czymś innym, choć rzadko używam, to wiem, że jest naprawdę po prostu potężny. Grand Saboteur, czyli środkowa ścieżka Ninja Małpki. No spowalnianie. Spowalnianie oraz wzmacnianie właśnie środkowych innych ścieżek, tam chyba Shinobi Tactics to się nazywa, czyli właśnie trzeciego tieru, a nie piątego tieru mm, małpek, no ale... No dobry skill, no ale ja bym wrzucił do B. Nie wiem, jakoś tak niezbyt przypada. The Biggest One. Dobry tier do Mortara, ja bym go wrzucił tutaj w B tierze, tak szczerze. No jest spoko, no ładnie czyści, ale nie jest czymś niesamowitym. I Wizard Lord Phoenix stanie sobie obok. Dobre, no Phoenix, mocny, mocny piąty tier, ale jakoś tak drogi i sorry, ale zostanie sobie tutaj. Legend of the Night. Mocne, mocne na Moaby ogólnie, ale mimo wszystko dam go do B tieru i powiem wam, że to dlatego, że no Super Małpka ma lepsze tiery i ja bym bardziej postawił, jeżeli chcę coś, żeby czyściło Moaby, to wyprzedzę trochę fakt i postawię Ninja Małpkę, która jest tutaj i to jest Master Bomber S tier. Jakieś bossy, jasne, Moaby, jasne, ogólnie czyszczenie wszystkiego, co się da, jasne. I Dartling Gunner, chyba najgorszy, ale też nie jest jakiś słaby. Myślę, że stanie sobie obok koleżki z laserem i nie wiem, chyba ja tak czy inaczej jego bardziej wolę. Tego, nad tym madem się zastanawiam, czy to S tier, te dwa, te dwa tiery mogłyby chyba nawet pójść do tego S tier. Tak się nawet nad nimi teraz zastanawiam, czy by ich tam nie dorzucić i czy ten samolot nie jest trochę, tfu, czy ten statek nie jest trochę za wysoko. Ale dobra.
Zostaje jak jest, to są dobre cztery tiery, te są w takim dolnym A-tierze, więc je przerzucę tutaj, a te są w takim wysokim A-tierze, więc je zostawię. Energizer. Cooldowny skraca, bije. Mm, takie B tier, no. Jednak jakieś takie podpala. Mm, obok sobie stanie tego. To jest, są mocne dwa B tiery. No zostawię je tutaj, ale to są naprawdę dobre dwa B tiery, ale jeszcze na A tier nie zasługują. Elite Sniper. S tier. Jeżeli zastanawiacie się czemu, to po prostu go przetestujcie. Sorry, jest po prostu mocny. Dopóki go nie postawicie, jak sobie postawicie wszystkich trzech, to gwarantuję wam, że ten będzie miał najwięcej przebić, jeżeli go ustawicie szczególnie na to Elite. Naprawdę jest mocny, nie doceniałem tego tieru, ale jest strasznie potężny. Spirit of the Forest. Strasznie lubię A tier. Fajnie czyści, jest spoczko, no ale nie ma jakichś szał. I The Anti-Bloom sobie stanie w dolnym B-tierze obok innej supermałpki. No taki, taki sobie, tak, taki sobie. Jest drogi, ale też trochę robi. Absolute Zero, też B tier. No spowalnia, całkiem okej. Total Transformation. Fajny tier do pobawienia się, ale wcale nie jest jakiś mocny. C tier. Smutne, że fan club jest tylko tutaj w D tierze. Może go przerzucę do tego C tieru. Glaive Lord. B tier. Całkiem fajnie, jak go ustawicie dobrze. Pirate Lord. Skill, trochę boli, ale i tak B tier. Crossbow Master, A tier. Mocne, naprawdę mocne. Możecie też postawić dwóch i jest to w sumie dość niska cena. Nawet zastanawiam się nad S tier, nad S tierem, ale zostawimy go w A. Avatar of Wrath, naj, najpotężniejszy druid, jak nic. Tutaj mamy B, w B tierze chyba był ten z Tornadem, tak? Tak, jest tutaj Superstorm i w B tierze był też drugi, czy gdzie ja go dałem? A, tutaj jest w A tierze. No, on jest minimalnie taki bardziej użyteczny. S tier, świetny, to jest znowu właśnie rzecz, dlaczego one są mocne, te łodzie, bo po prostu no, czyszczą pięknie. Grandmaster Ninja, nie mógł się nigdzie indziej znaleźć niż w S tierze. To po prostu piękne, uwielbiam. I tak, tak samo Flying Fortress. Bardziej lubię Spectre, bo jednak bo jednak to jest takie... Nie wiem, czy to się cenowo opłaca, ale na pewno jest strasznie mocne i tego nie można odjąć. I jeżeli to kupicie, to mniej wam zajmie niż parę Spektr. No polecam ogólnie, to jest świetny piąty tier, na pewno, na pewno S tier. Bloom Crash. Mocna armata i będzie sobie obok Bomb Blitza, ale uważam, że Bomb Blitz jest, jest po prostu lepszy. Jest lepszy, bardziej wam się przydaje na grupy balonów, robi mocny damage tak samo jak Bloom Crash, ale Bloom Crash kosztuje więcej i gdyby były po tej samej cenie, to powiedziałbym, że Bloom Crash jest lepszy, ale nie kupuję go nigdy, ponieważ cena do jakości nawet bym powiedział, że może B tier. I dlatego się tak zastanawiam, że chyba jednak spadnie do Nie, no jest dobry damage, A tier zostaje. Gigantozaur. Nie lubię, sorry. To jest... Są lepsze alternatywy za taką cenę, naprawdę. E, dobry paragon do wio-, znaczy dobra... No dobra wioska, A tier, no. Tutaj mamy w C tierze niestety to, ale to dlatego, że nie przepadam. O ile trzeci, czwarty tier jest spoko, to piąty jedyne co to wciąga to farmy, no i zaoszczędza wam miejsce na mapie. To jest często must have i... Dobra, żeby was nie bolało, daję do B tier. Daję do B tieru i damy sobie go w ten sposób. Zmieści się tu? Ej, no czemu się nie chce? O. Tak, tutaj będzie wioska, tu będzie wioska i tu będzie wioska, więc sobie tak to zostawimy. S tier. Alchemik, który wiadomo gdzie należy. No S tier i S tier, tylko ten jest taki słaby. Dlatego w poprzednim odcinku tak się zastanawiałem pomiędzy S i A. Eee, dobra farma, S tier, Permaspike'i. A tier. Ostatnio dostały tak dużo nerfów, dalej są mocne, ale nie aż tak. Chaos na ekranie, a wcale nie taki dobry damage. C tier. Pokai, mocne, A tier. Super Brito. B tier. I Elite Defender. Myślę, że zasługuje na S tier, tylko coś mi nie pasuje. Nie pasuje mi, że tu jest o jedno za dużo. Mm, trochę za dużo tego tutaj jest w tym S tierze. Nie może być tak brzydko, to nie może tak zostać. Kurde, kogo byście tutaj odjęli? Dobra, dajcie znać w komentarzu, kogo byście z tego S tieru odjęli, bo tak ładniej by wyglądało. Ale Elite Defender czuję, jakby po prostu był, no często must have'em. Jeden, to jest chyba mój ulubiony snajper, bardziej go lubię niż ten. Przez to, że jest, jest tani i szybko atakuje, więc się przydaje i we wczesnych rundach, i w późniejszych. I stawiam go w S tierze. Dajcie znać, co myślicie o tej tier liście. Niestety fan club <laughs> został w D tierze. Sorry, nie przepadam za tym tierem. Mogę go wrzucić ewentualnie do dolnego C tieru, ale, ale nie, no sorry. Nie uważam, żeby był mocny. To jest właśnie moja tier lista. Dajcie znać, co o niej myślicie. Uważam, mi się w miarę podoba. Jeżeli miałbym tu coś zmienić, to tak jak widzicie, tutaj w A-tierze ci tutaj trochę naprawdę są mocni, więc może by do tego S-tieru wskakiwali. No S-tier i A-tier jestem zadowolony. Może niektórzy z B-tieru jeszcze by tu wskoczyli do A, ale na pewno do S-ki bym ich nie dał. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, link do Discorda w opisie. Cześć!